Cześć, w dzisiejszym treningu rozruszamy swoje biodra. Mam nadzieję, że to Wam pomoże, zwłaszcza jeżeli macie tam problem sztywności. Ja nazywam się Robert, to jest kanał Kettlebell Workout i zapraszam Was na ostatni trening z serii Obudź Ciało. Dzisiaj trochę rozciągania, trochę ruchu. Będziecie potrzebować do dzisiejszego treningu krzesła. Ja włączam stoper, za 10 sekund zaczynamy. Uwaga, siadamy na ziemi w pozycji swastyki, czyli jedna noga jest zgięta z przodu 90 stopni, druga zgięta do boku. Naszym celem jest ustawienie bardzo mocno wyprostowanych pleców i na tych prostych plecach wyprostowanej klatce piersiowej pochylać się do przodu, na przykład prosto przed kolano, znaleźć pozycję rozciągania pośladka, przytrzymać kilka sekund, wrócić. Szukać, czy bardziej do boku, czy bardziej na zewnątrz, czy bardziej do stopy. Najważniejsze jednak to, co musicie zrobić, to <clears throat> utrzymać proste plecy. Jeżeli zejdziemy na garbie, dotkniemy czołem do ziemi, nie poczujemy pośladka. Ruch może być minimalny, ale zwłaszcza gdy utrzymamy odcinek lędźwiowy. Czyli możemy się pochylić delikatnie i powinniśmy wtedy poczuć mocne rozciąganie pośladka, przechodzące nawet troszeczkę na tył uda. <clears throat> Zmieniamy nogę, uwaga, dokładnie to samo, czyli przekręcamy nogę. Jedna ręka jest na ziemi, opiera się na ziemi i mocno próbujemy znaleźć pozycję rozciągania pośladka. Przypominam, musi to być na prostych plecach, maksymalnie klata do przodu i zwłaszcza proste plecy w odcinku lędźwiowym. Jak tam się zgarbimy, to nie poczujemy pośladka. Ten ruch, tak jak mówię, jak sami widzicie, może być minimalny. Ja, utrzymując plecy w dobrej pozycji, dochodzę dosyć szybko wtedy do rozciągnięcia pośladka. Jeżeli chcę dotknąć czołem do ziemi, to oczywiście mogę to zrobić, ale wtedy całe plecy wygnę w łuk. A mi zależy teraz na rozciąganiu mięśnia gruszkowatego. <clears throat> 8 sekund. Ok. Kładziemy się na plecy, będziemy przenosić zgięte nogi z boku na bok, ręce szeroko, nogi zgięte w 90 stopniach, stopy nie są przy tyłku, tylko na wysokości kolana. Powoli przenosimy, odkładamy kolana na ziemię. I to samo na drugą stronę. Powoli przenosimy, staramy się nie odrywać barków, ręce leżą na ziemi, plecy leżą na ziemi. Jeżeli bark się podnosi, no to staramy się sami skręcać w przeciwnym kierunku. Głowa również może chodzić przeciwnie do nóg, czyli nogi w prawą, głowa w lewą.
Naprzemiennie przenosimy powoli, spokojnie. 3, 2, 1. Frog pump, czyli złączymy stopy, przesuwamy mocno pięty blisko pośladków, kolana do odwiedzenia na zewnątrz. W tej pozycji podnosimy biodra do góry, dopinamy pośladek, wracamy. Biodra do góry, dopinamy pośladek do rozciągnięcia przywodzicieli. Jak mamy biodra w górze, to sami staramy się nogi do ziemi, kolana do ziemi wcisnąć. 15 sekund. Wstajemy. Możemy przytrzymać się ściany. Naszym zadaniem będzie praca na jednej nodze. Jedno kolano jest w górze i teraz ta noga, która jest w powietrzu, to biodro idzie do dołu i do góry. Pracujemy lewym pośladkiem. Czyli jak stoimy na lewej nodze, to wypychamy lewy pośladek w lewą stronę, a jak chcemy wrócić, to wciskamy go do wewnątrz. Pelvic drop, tak? Czyli opuszczenie jednego biodra i podniesienie. Opuszczenie biodra, podniesienie. Opuszczenie biodra, podniesienie. Opuszczenie biodra, podniesienie. Zmiana nogi. Kolano w górze i to samo. Jak opuszczamy biodro, to pośladek idzie na zewnątrz. Spinamy pośladek i wtedy powinien iść do wewnętrznej. Biodro na zewnątrz, spinamy pośladek do wewnętrznej. Siłą rzeczy ta noga, która jest w powietrzu, ona będzie pracowała góra-dół, tak? Najlepiej robić trzymając się czegokolwiek, żeby móc się skupić na pracy pośladka. Noga, na której stoimy, oczywiście cały czas jest zablokowana w kolanie. Krzesło i to, co potrzebujemy, to ustawienie kolana, stopy, przepraszam, na krześle. Stabilna pozycja, podnosimy kolano maksymalnie wysoko, odkładamy. I tylko tyle. Podnosimy kolano maksymalnie wysoko, przytrzymujemy 2-3 sekundy, odkładamy. I znowu. Idealnie byłoby, żebyśmy byli w stanie podnieść kolano ponad linię bioder. Można zacząć niżej oczywiście, jeżeli to jest jakiś taboret, stołek, nie ma problemu. Chcemy maksymalnie podnieść nogę, przytrzymać, nie rotując się w biodrze, nie oszukując w żaden sposób. Zmiana nogi. Noga, która stoi na ziemi, jest prosta w kolanie.
Prosta w kolanie, stabilna pozycja, biodro proste. To, co się rusza, to tylko nasza noga na krześle. Podnosimy ją, nie uciekamy w żadnym kierunku, żeby sobie pomóc. 3, 2, 1, luz. Tyle na dzisiaj. Dziękuję. Jeżeli dotrwałeś do końca i skorzystałeś z tych 21 dni z serii Obudź Ciało, mam nadzieję, że ta poranna rutyna Ci się przydała, rozruszała Twoje ciało, sprawiła, że czujesz się lepiej, zdrowiej. I tyle. Zostaw komentarz, powiedz, jakie czujesz efekty po tym rozruchu, czy wprowadzisz ten nawyk w swoją rutynę, dyscyplinę dnia codziennego. I oczywiście daj znać, jeżeli masz jakieś pomysły na inne serie, które by Ci się przydały. Tymczasem zapraszam do korzystania ze wszystkich treningów na kanale. Życzę miłego dnia. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.